Kochani, w przededniu świąt wielkanocnych pragniemy Wam życzyć zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, aby ten czas spędzony w gronie najbliższych był owocny i bezpieczny. Dlatego w miarę możliwości nie przemieszczajmy się, zostańmy w domach. Wszyscy z nas, medycy, lekarze, martwimy się o jedno, żeby przez przemieszczanie się do naszych bliskich wzrośnie liczba osób zakażonych koronawirusem. To jest duże zagrożenie, z tym nie ma żartów. Musicie nam pomóc. Wiem, że jest Wam trudno, nam też, ponieważ wizja spędzenia tego czasu bez naszych najbliższych jest bardzo bolesna. Jednakże musimy się wziąć w garść, abyśmy każde następne święta mogli spędzać razem, żeby nie być kolejną liczbą w tych przykrych statystykach. Pragniemy prosić Was wszystkich o odpowiedzialność za siebie i swoich najbliższych. Prosimy Was, zostańmy w domu.